Siemanko, w dzisiejszym odcinku z nowej serii nagramy sobie filmik z Akinatora. Jaką postać sobie wybierzemy? Wiem. Z Pokemonów coś. Pikachu. Albo Pikachu to się nazywało? Nie wiem. Aha. Jeszcze wiki, okej. Jest. Znalazłem. Fuck. Musi być ten głupi angielski. Prawda. Dobra, jeszcze raz. Jaka postać? O wiem, Józef Piłsudski. Mam. Okej. Wikipedię, wolną encyklopedię. To mi się to ładuje. Idziemy na Akinatora. Pochodzi z Polski. Nosi damskie ubranie. Nie. Czy twoja postać nagrywa na YouTube? Nie. Czy twoja postać... Tego to ja nie wiem. Tam nie wiem. Czy twoja postać gra... Nie. Czy twoja postać jest... Nie. Ona zmarła. Czy twoja postać jest artystą? Nie. Czy twoja postać jest wojskowym? Tak. Czy twoja postać nosi wąs? Tak. Czy twoja postać żyła w XX? Oh fuck, muszę sprawdzić. Żył w XIX? Nie, XX, tak. XX, tak. Czy twoja postać zmarła w innym kraju? Nie. Czy pseudonim twojej postaci jest bardziej związany niż jej prawdziwe nazwisko?
Nie. Jak tu sobie tam ciocia coś mówili bardziej, ale dobra. Mniejsza z tym. Czy twoja postać dużo czyta? What the fuck, jak mam to wiedzieć? Nie wiem. Czy twoja postać lubi jeść jajka? Boże, skąd ja to mam wiedzieć? Lubi jeść jajka? Nie wiem. Czy twoja postać kiedykolwiek przebierała się za kobietę? Nie. Czy twoja postać... Aj, zgadli. Ty zarozumiały, zarozumielcu, ty, zarozumialcu jeden. Ty masz taką czapkę jak nie wiem kto. Dobra, jeszcze raz zagramy. Teraz jaka postać? Józef Piłsudski już był. To teraz może... Jak był Józef Piłsudski? Co by dać? O, wiem, Gumisie. Gumisie. Ja pierdzielę. Okej. Już nam się ładuje. Wikipedia, Gumisie, Wikipedia, encyklopedia. Kreskówka opowiada o przygodach, tak. No i tak, czy twoja postać pochodzi z Polski? No pochodzi? Nie wiem. Czy twoja postać nosi turban? Nie. Czy twoja postać jest człowiekiem? Nie. Czy twoja postać jest zwierzęciem? No to takie misie są. Czy twoja postać naprawdę istnieje? Nie. Czy twoja postać nosi ubranie? Oni naprawdę nosili, no? Nosi ubranie. Czy twoja postać jest rodzaju żeńskiego? No byli żeńskie, męskie. No tak. Czy twoja postać jest świnką? Nie. Czy twoja postać jest biała?
What the fuck, bo tam jeden gumiś. Czy twoja postać jest królikiem? Nie. Czy twoja postać ma kocie uszy? Tylko tym no, mają takie szpiczaste, to nie. Czy twoja postać ma uszy? Tak. Czy twoja postać stoi na dwóch nogach? Tak. Czy twoja postać jest kaczką? Nie. Czy twoja postać mieszka z rodzicami? O, to stary gumiś, nie wiem, czy to był wujek, ciotka. Ciotka tata może. Nie wiem. Czy twoja postać jest myszą? Nie. Czy twoja postać gra w Mowie Star? <laughs> Na serio? Czy nie? Internetu nie mają ani komputerów. Czy twoja postać pochodzi z gry komputerowej? Trudno odpowiedzieć, ale dam nie. Czy twoja postać ma związek ze zwierzętami? Tak. Czy twoja postać nosi charakterystyczne okulary? No to nie nosi ten gumiś. Czy twoja postać jest bardzo mocno związana z ogniem? Nie wiem. Czy twoja postać jest jakimś gatunkiem ptaka? Nie. Czy imię twojej postaci występuje w tytule filmu? Występuje czy nie? O, tak. Ona występuje. Czy twoja postać jest dziewczyną? To były dziewczyny, chłopaki, tak. Czy twoja postać ma długi ogon? Czy twoja postać ma długi... Słoniczka Ela? Naprawdę. Nie. Przegrałeś. Pogódź się z tym. To były gumisie. To były gumisie. What? <laughs> Brawo. Dobra, tym oto brawami. Żegnam się z wami. Cześć, na razie, pa.